Wąż połączeniowy między zbiornikiem a pompą. Za pomocą tego węża mamy odpompowywanie wody bezpośrednio ze zbiornika poprzez pompę na zewnątrz pralki. Wąż składa się z dużego otworu, który wchodzi bezpośrednio na wannę, mniejszy otwór boczny, do którego podłączony jest hydrostat i mały króciec na zewnątrz podłączony bezpośrednio do pompy. W wielu wężach znajdziemy kulkę. No, głównie odpowiada za pracę ścisłą z hydrostatem. Nic poza tym. Żebyśmy mieli odpowiednie ciśnienie i informacje dla pozostałych podzespołów pralki. Jeżeli w trakcie odpompowywania wody zauważycie pod spodem plamę, może być to przyczyna pęknięcia węża. Aby się upewnić, musicie rozkręcić pralkę i zacząć obserwację. Czy gdzieś na zgięciu jest pęknięcie, czy rozszczelnieniu uległa opaska uciskowa przy samym zbiorniku, czy przy pompie. Jeżeli się okaże, że gdzieś jest w środku pęknięty, musicie kupić nowy. Aby zdemontować nasz wąż, musimy poluzować nasze opaski. W przypadku górnej opaski jest odkręcana. Przy pompie mamy opaskę uciskową. Następnie luzujemy ostatnią opaskę. Ściągamy wszystkie nasze opaski uciskowe po kolei. Jeżeli chodzi o same zaciski, spokojnie możemy użyć starych. Kwestia obejrzenia tylko, w jakim są stanie, czy nie są skorodowane, czy nie są mocno rozluźnione. W przypadku takich zacisków jak tutaj mamy, czyli skręcanych śrubką, te co są wielokrotnego użytku, można bez problemu użyć ponownie. Przed montażem nowego węża zakładamy opaski. Pamiętajmy, żebyśmy zwrócili śrubką do naszej strony, bo jeżeli zamontujemy z drugiej, to przy zamontowaniu nie będziemy w stanie przykręcić. Zwróćmy na to uwagę.
Przed pierwszym uruchomieniem sprawdźmy dokładnie, czy nasz wąż dobrze przylega do zbiornika, czy opaska idealnie zaciska, zarówno przy zbiorniku, jak i przy pompie. W innym przypadku będziemy mieli przeciek. Jeżeli chodzi o sam dobór takiego węża, to tylko dobieramy na podstawie modeli. Ze względu na to, że mogą różnić się te węże średnicami, więc żeby nie było później kłopotów i problemów z montażem, musicie kupić konkretny do konkretnego modelu.